Wyobraź sobie, że mówię ci, że wszystko, co słyszałeś o stworzeniu Ewy, zostało błędnie przekazane, że to, co mówiono ci od dziecka, na zajęciach szkółki niedzielnej, z ambony czy nawet w rodzinnych rozmowach, opierało się na tłumaczeniu, które zmieniło znaczenie jednego słowa i tym samym całkowicie zmieniło sposób, w jaki postrzegamy mężczyzn i kobiety aż do dziś. Wyobraź sobie, że historia o żebrze Adama, ten obraz, który wrył się w twoją pamięć jako symbol pochodzenia kobiety, nie jest dokładnie taki, jak myślałeś. Tak, dokładnie tak. Dzisiaj odkryjesz, że Biblia mówi coś znacznie głębszego, rewolucyjnego i zaskakującego niż prosta idea żebra, które stało się kobietą. To, co zaraz usłyszysz, nie jest teorią spiskową ani współczesnym wymysłem. To starożytna prawda, która była ukryta na widoku, czekając na ponowne odkrycie. I kiedy to zobaczysz, nie będziesz już mógł wrócić do poprzedniego myślenia. Od zarania dziejów opowieść z Księgi Rodzaju, rozdział drugi, była powtarzana jak święty poemat. Bóg zesłał głęboki sen na Adama, wyjął jedno z jego żeber i z tego żebra uformował kobietę. Gotowe. Ewa. Proste, prawda? Ale co by się stało, gdybym ci powiedział, że to żebro niekoniecznie jest żebrem i że tajemnica kryje się w hebrajskim słowie cela, które przez wieki tłumaczono jako żebro, ale którego prawdziwe znaczenie całkowicie zmienia nasze zrozumienie boskiego planu? Odpowiedź znajduje się w oryginalnym tekście. Po hebrajsku cela nie oznacza tylko żebra, oznacza także bok, flankę, część strukturalną, coś, co podtrzymuje, stanowi podstawę, czego nie można usunąć bez wpływu na całą strukturę. Wyobraź sobie głębię tego. Jeśli Bóg nie wyjął tylko małej kostki, ale podzielił Adama na dwie równe i komplementarne części, to Ewa nie jest przedłużeniem Adama, ale jego integralną częścią. Zanurzmy się w tekst, aby przyjrzeć się temu z bliska. W Księdze Rodzaju dwa dwadzieścia jeden oryginalny hebrajski tekst mówi Waikach achat micelotaw, co dosłownie tłumaczy się jako i wziął jedną z jego cela. Jeśli przeanalizujesz ponad czterdzieści wystąpień tego słowa w Biblii hebrajskiej, zobaczysz, że w zdecydowanej większości przypadków oznacza ono bok czegoś wielkiego i świętego. Na przykład w Księdze Wyjścia dwadzieścia pięć dwanaście Bóg nakazuje umieścić złote pierścienie na czterech bokach Arki Przymierza, aby można ją było nosić. Słowo użyte na bok to cela. Albo w Księdze Wyjścia dwadzieścia sześć dwadzieścia przy budowie namiotu spotkania, gdy Bóg opisuje boczne ściany, znowu cela. A w pierwszej Księdze Królewskiej sześć pięć, gdy Salomon buduje świątynię, boczne komnaty nazywane są cela. To struktury fundamentalne części, które nadają formę i równowagę temu, co święte.
Zastanów się teraz. Jeśli we wszystkich tych fragmentach cela oznacza coś strukturalnego, zasadniczą i podtrzymującą część, dlaczego w Księdze Rodzaju dwa dwadzieścia jeden miałoby to być tylko małą kostką? Gdy to zrozumiemy, zdajemy sobie sprawę, że Bóg nie wyjął z Adama czegoś małego czy zbędnego. Podzielił Adama na pół, tworząc Ewę z pełnej, istotnej części, która wcześniej była z nim zjednoczona. To zmienia wszystko. Oznacza to, że mężczyzna i kobieta są stworzeni z tej samej esencji, tej samej substancji, tej samej godności. Ewa nie jest drugorzędną ani gorszą częścią, jest połową całości, która odzwierciedla pełny obraz Boga. Księga Rodzaju jeden dwadzieścia siedem już nas na to przygotowuje. Stworzył Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boga go stworzył, mężczyznę i kobietę stworzył. Zauważ, że zanim jeszcze opisano stworzenie Ewy, Biblia mówi nam, że mężczyzna i kobieta zostali stworzeni razem na obraz Boga. To pokazuje, że w zamyśle Boga mężczyzna i kobieta od początku stanowili zjednoczoną całość. Ale dlaczego więc idea żebra zwyciężyła? Odpowiedź tkwi w kulisach historii tłumaczenia Biblii. Gdy żydowscy uczeni tłumaczyli Stary Testament na grekę w słynnej Septuagincie, użyli słowa pleura, które może oznaczać zarówno żebro, jak i bok. W wulgacie łacińskiej przetłumaczono to jako costae, czyli żebro. I tak przez wieki tradycja zachodnia utrwaliła ideę żebra, kształtując teologię, doktryny, a nawet całe kultury, które zaczęły postrzegać kobietę jako zwykły dodatek do mężczyzny, stworzony z czegoś małego i mniej istotnego. Jednak gdy wrócimy do oryginalnego hebrajskiego tekstu, odkrywamy, że Bóg czynił coś nieskończenie większego. Podzielił Adama na dwa równe w swej esencji byty, różne w wyrazie, aby razem w pełni odzwierciedlały jego obraz. To objawienie prowadzi nas do kolejnego zadziwiającego szczegółu. Gdy tekst mówi, że Bóg stworzył kobietę, hebrajskie słowo to banach, które oznacza budować, wznosić, projektować. To samo słowo używane jest do opisania budowy świątyni Salomona w pierwszej Księdze Królewskiej sześć siedem. A dom, gdy go budowano, był wznoszony z doskonałego kamienia. Oznacza to, że Bóg nie stworzył kobiety z resztek mężczyzny. On ją zaprojektował z troską, intencją i miłością. Ewa jest boskim arcydziełem zbudowanym, by odzwierciedlać piękno, siłę i mądrość Stwórcy.
Gdy Adam ją widzi, nie mówi: o, kawałek mnie. Mówi: to jest kość z moich kości i ciało z mojego ciała. Rozpoznaje w niej pełnię siebie, część, której mu brakowało, aby razem mogli żyć pełnym obrazem Boga. Ten szczegół nie jest błahy, to klucz, który obala wieki zniekształconych interpretacji, które uczyniły Ewę postacią mniejszą, sprowadzoną do roli podporządkowania. Jednak tekst biblijny czytany w oryginalnym języku ujawnia, że kobieta jest istotną częścią boskiego projektu, równą w wartości i godności, stworzoną, by iść ramię w ramię z mężczyzną. Gdy to zrozumiemy, dostrzegamy, że historia stworzenia nie dotyczy tego, kto rządzi, a kto słucha, ale jedności, partnerstwa i wzajemności. To bomba, której wielu nigdy nie słyszało. Ewa nie została stworzona z żebra, została stworzona z boku, z tą samą wartością i tym samym celem, co Adam. Gdy spojrzymy na resztę tekstu biblijnego, znajdujemy jeszcze więcej potwierdzeń, że zamiarem Boga zawsze było ustanowienie równości i partnerstwa między mężczyzną a kobietą. W Księdze Rodzaju dwa dwadzieścia dwa widzimy, że z żebra, które Pan Bóg wyjął z człowieka, uformował kobietę i przyprowadził ją do człowieka. Ale zagłębmy się. Czasownik użyty w hebrajskim dla uformował to banach i jak już widzieliśmy, oznacza on budować, wznosić, ustanawiać. Bóg nie uformował Ewy przypadkowo. Zbudował ją, jakby wznosił sanktuarium, jakby każdy szczegół był starannie zaprojektowany, by odzwierciedlać coś świętego. To pokazuje, że kobieta nie jest improwizacją ani dodatkiem do mężczyzny, ale istotną częścią wielkiego gmachu stworzenia. Ten sam czasownik banach pojawia się w różnych fragmentach opisujących boskie projekty, jak budowa ołtarza uwielbienia, Księga Rodzaju osiem dwadzieścia, czy murów Jerozolimy, Nehemiasz dwa siedemnaście. Za każdym razem, gdy Biblia używa tego słowa, mówi nam, że powstaje coś ważnego i świętego. Więc gdy Bóg buduje Ewę, wznosi arcydzieło, które dopełnia ludzkość, a nie coś gorszego czy podporządkowanego. Wyobraź sobie, że Bóg, wielki architekt, projektował Ewę z taką samą troską i celem, z jakim projektował miejsce, w którym miała zamieszkać jego chwała. To o wiele więcej niż historia o kawałku kości. To objawienie, jak mężczyzna i kobieta razem odzwierciedlają pełnię obrazu Boga. A co powiedzieć o reakcji Adama, gdy po raz pierwszy zobaczył Ewę? To jest teraz kość z moich kości i ciało z mojego ciała, powiedział, rozpoznając w niej nie mniejszą część, ale coś równego i istotnego. Po hebrajsku wyrażenie to jest pełne emocji i uznania zot hapam, co oznacza coś w rodzaju tym razem w końcu, to jest to. Westchnienie radości i ulgi na widok kogoś, kto był częścią jego samego.
Kimś, kto w pełni dopełniał jego człowieczeństwo. Adam nie powiedział, o, ktoś, kogo mogę kontrolować, ale ona jest częścią mnie, ciałem z mojego ciała. To stwierdzenie nie jest tylko poetyckie, jest teologiczne. To potwierdzenie równości i godności obojga przed Bogiem. Nie można jednak mówić o tym fragmencie, nie spoglądając na to, co wydarzyło się później. W Księdze Rodzaju trzeciej widzimy, jak grzech wszedł na świat i zniekształcił wszystko, co Bóg zaprojektował. Wąż oszukał Ewę, a ona zjadła zakazany owoc, dając go także Adamowi, który był z nią. Nagle to, co było jednością, stało się podziałem. Ukryli się przed Bogiem, przykryli się liśćmi i zaczęli obwiniać się nawzajem. To, co wcześniej było kością z moich kości, stało się oskarżeniem. Adam, który rozpoznał Ewę jako część siebie, teraz ją obwinia. Kobieta, którą mi dałeś za towarzyszkę, dała mi z drzewa i jadłem. Księga Rodzaju trzy dwanaście. Kobieta z kolei obwinia węża. Grzech nie tylko zerwał ich relacje z Bogiem, ale także zniszczył harmonię między mężczyzną a kobietą. A co mówi Bóg w Księdze Rodzaju trzy szesnaście? Twa tęsknota będzie ku twemu mężowi, a on będzie panował nad tobą. Tutaj Bóg nie ustanawia hierarchii. Opisuje tragiczną rzeczywistość upadłego świata, gdzie jedność i równość zostały zepsute przez dominację i walkę o władzę. To bolesna konstatacja, że partnerstwo stało się rywalizacją, miłość zmieszała się z kontrolą, a godność obojga ucierpiała. Ale pierwotny zamysł Boga był inny. Nie stworzył Ewy, by była zdominowana przez Adama, ani Adama, by był tyranem nad Ewą. Boskim planem była jedność, partnerstwo i wzajemność. Gdy przechodzimy do Nowego Testamentu, znajdujemy odnowienie tego planu w Jezusie Chrystusie. W Ewangelii Mateusza dziewiętnaście, pięć, sześć Jezus cytuje samą Księgę Rodzaju. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę i połączy się z żoną swoją i będą dwoje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co więc Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Jezus nie tylko potwierdza relację o stworzeniu, interpretuje ją jako opowieść o jedności i nierozerwalności. Zabiera nas z powrotem do Edenu przed upadkiem, do chwili, gdy mężczyzna i kobieta byli równi, zjednoczeni i pełni. Paweł wzmacnia to w liście do Efezjan pięć trzydzieści jeden trzydzieści dwa. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę i połączy się z żoną swoją i będą dwoje jednym ciałem. Tajemnica to wielka, a ja mówię o Chrystusie i Kościele. Paweł nie mówi tylko o małżeństwie, ale o czymś znacznie głębszym, o jedności, która odzwierciedla relacje między Chrystusem a Kościołem. A w tej jedności nie ma miejsca na dominację czy niższość, ale na miłość ofiarną i wzajemność.
Chrystus nie dominuje nad Kościołem z autorytaryzmem. Kocha go, służy mu, odkupuje i wyniesie. Tak samo powinno być między mężczyzną a kobietą. Relacja miłości, służby i wzajemnego szacunku. Pomyśl teraz, jak Jezus postępował z kobietami podczas swojej ziemskiej służby. Łamał wszystkie kulturowe i religijne bariery, które spychały je na drugorzędne miejsce. Rozmawiał z Samarytanką przy studni, rzucając wyzwanie wiekom uprzedzeń. Ukazał się najpierw Marii Magdalenie po zmartwychwstaniu i powierzył jej głoszenie dobrej nowiny. Bronił kobiety oskarżonej o cudzołóstwo, okazując współczucie i sprawiedliwość w świecie spragnionym potępienia. W każdym z tych czynów Jezus przywracał godność kobiet, odkupując pierwotny plan Boga. Apostoł Paweł, często błędnie interpretowany jako ktoś, kto podporządkowywał kobiety, w rzeczywistości wynosił je jako współpracownice Ewangelii. W liście do Rzymian szesnasty pozdrawia wiele kobiet jako liderki, diakonisy i współpracownice w misji Chrystusa. Uznaje, że w ciele Chrystusa nie ma mężczyzny ani kobiety, którzy byliby gorsi lub lepsi. W liście do Galatów trzy dwadzieścia osiem stwierdza z mocą: nie ma Żyda ani Greka, nie ma niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteście jedno w Chrystusie Jezusie. To echo odnowionego Edenu. Chrystus nie prowadzi nas z powrotem do upadku i dominacji, ale do pierwotnego planu jedności i równości. Dlatego musimy zadać pytanie, jak Kościół mógł tak długo ignorować to wszystko? Dlaczego wciąż uczymy, że Ewa pochodziła z żebra i że to czyni ją gorszą? Dlaczego nie mówimy głośniej o tym, że hebrajskie słowo cela oznacza bok, podporę, istotną część czegoś wielkiego? Dlaczego nie głosimy, że Bóg banach Ewę, jak buduje się świątynię, jak wznosi się coś świętego i niezbędnego? Gdy to zrozumiemy, zdajemy sobie sprawę, że kobieta nie jest asystentką, mniejszą pomocą, ale strukturalną częścią Bożego zamysłu dla ludzkości. Mężczyzna i kobieta zostali stworzeni, by żyć w harmonii, wspólnie odzwierciedlając pełnię obrazu Boga. To wielka prawda, którą musimy odzyskać. A odzyskanie tej prawdy to nie tylko poprawienie tłumaczenia, to uwolnienie serc, przywrócenie tożsamości, odbudowa relacji. To, co Bóg połączył, człowiek nie może rozdzielić. Mężczyzna i kobieta, ramię w ramię, równi w godności, różni w wyrazie, ale zjednoczeni w boskim celu odzwierciedlania Jego chwały. Czas wrócić do Edenu, nie do Edenu upadku, ale do Edenu pierwotnego projektu. Czas głosić z odwagą, że Ewa nie została wzięta z żebra, ale z boku. Czas uznać, że mężczyzna i kobieta to dwie połowy całości, wspólnie odzwierciedlające obraz Boga Stwórcy. Być może zastanawiasz się, Jeśli to wszystko jest tak jasne w oryginalnym tekście, dlaczego tak długo zajęło nam zrozumienie? Odpowiedź leży nie tylko w słowach, ale także w tradycjach, które nas ukształtowały. Idea kobiety jako kogoś gorszego, podporządkowanego lub jedynie pomocnika mężczyzny nie pochodzi z Księgi Rodzaju, ale z wieków zniekształconych interpretacji, które wolały utrzymywać mężczyznę jako dominującą postać, podtrzymując społeczne struktury dominacji i kontroli. Gdy tłumaczy się cela jako żebro i odbiera się siłę pierwotnemu znaczeniu boku, odbiera się kobiecie esencję jej godności i tożsamości jako równej części ludzkości. Ale hebrajski tekst pozostaje tam, milczący, czekając na ponowne odkrycie. Słowo cela nie mówi o małej kości, ale o całym boku, o strukturalnej części czegoś większego. To jakby Bóg mówił do nas: pomylicie się, redukując mój plan do kawałka kości. Zbudowałem Ewę z boku Adama, aby razem mężczyzna i kobieta tworzyli żywą świątynię, która odzwierciedla moją chwałę. To nie tylko szczegół językowy, to objawienie, które przywraca prawdę o stworzeniu i obala wieki duchowego i kulturowego ucisku. Gdy spojrzymy na czasownik banach, użyty do opisania stworzenia Ewy, widzimy jeszcze więcej piękna i intencjonalności Boga. Ten czasownik pojawia się w tekstach takich jak Przysłów czternaście jeden. Mądra kobieta buduje swój dom. Ten sam czasownik, który opisuje kobiecą mądrość w budowaniu domu, opisuje Boga budującego pierwszą kobietę. To nie przypadek, to jakby Pismo uczyło nas, że Ewa jest pierwszym arcydziełem zaprojektowanym, by objawiać boską mądrość. Tak jak świątynia została zbudowana, by być miejscem obecności Boga, tak Ewa została zbudowana, by być nosicielką boskiego obrazu w pełnej równości z Adamem. Nie jest dodatkiem, który można odrzucić, ale świętą połową, która objawia, kim jest Bóg. A gdy Adam budzi się z głębokiego snu i widzi Ewę, nie mówi: nareszcie ktoś, kto mi posłuży. Nie patrzy na nią jak na asystentkę ani kogoś gorszego. Jego słowa są pełne podziwu i uznania. To jest teraz kość z moich kości i ciało z mojego ciała. Rozpoznaje w niej swoją własną esencję, część, której mu brakowało, by mógł w pełni żyć boskim planem wspólnoty. Adam rozumie, że Ewa nie jest ani gorsza, ani lepsza, ale równa, dopełniająca go w godności, wartości i celu. Eden był miejscem jedności, doskonałej harmonii, gdzie mężczyzna i kobieta szli ramię w ramię, wspólnie odzwierciedlając obraz Stwórcy. Niestety, grzech zniszczył tę harmonię. Gdy nie posłuchali Boga, mężczyzna i kobieta po raz pierwszy doświadczyli rozdzielności, winy i strachu. W Księdze Rodzaju trzy dwanaście widzimy Adama wskazującego palcem na Ewę. Kobieta, którą mi dałeś za towarzyszkę, dała mi z drzewa i jadłem. Relacja, która wcześniej była partnerstwem, staje się oskarżeniem.
Jedność zamienia się w podział. Miłość ustępuje miejsca strachowi, a równość staje się hierarchią. Tekst pokazuje, że upadek nie tylko oddzielił człowieka od Boga, ale także zerwał relacje między mężczyzną a kobietą. To, co miało być ramię w ramię, stało się relacją dominacji. Ale Bóg nie porzucił swojego pierwotnego planu. W całej historii biblijnej widzimy, jak Bóg działa, by przywrócić to, co zostało złamane. W Chrystusie, drugim Adamie, widzimy odkupienie godności i równości między mężczyzną a kobietą. Jezus nie tylko głosił o miłości i służbie, On to żył. Rozmawiał z kobietami, które były pogardzane jak Samarytanka w Ewangelii Jana czwartej i traktował ją z szacunkiem i godnością. Uwalniał kobiety uciskane, uzdrawiał chore i pozwalał, by były wśród jego najbliższych uczniów. Gdy zmartwychwstał, najpierw ukazał się Marii Magdalenie, powierzając jej przesłanie zmartwychwstania, najważniejszą wiadomość w historii ludzkości. To nie było przypadkowe, to było celowe. Jezus przywracał głos kobiet i zwracał im miejsce, które zawsze do nich należało. Ramię w ramię z mężczyzną w boskim planie. A Paweł, tak często błędnie interpretowany, w rzeczywistości potwierdza tę równość w Chrystusie. W liście do Galatów trzy dwadzieścia osiem głosi z odwagą: nie ma Żyda ani Greka, nie ma niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety, wszyscy bowiem jesteście jedno w Chrystusie Jezusie. To nie negacja różnic, ale potwierdzenie jedności w godności i wartości przed Bogiem. To odnowiony Eden, gdzie mężczyzna i kobieta znów idą ramię w ramię, wspólnie odzwierciedlając boski obraz. Dlatego czas naprawić tę historię. Czas przestać uczyć, że kobieta została stworzona z żebra, jakby to było coś małego czy nieistotnego. Czas odzyskać hebrajską prawdę. Ewa została uformowana z boku Adama, zbudowana z tej samej substancji, zaprojektowana, by iść u jego boku jako równa. Gdy to zrozumiemy, wszystko się zmienia. Zmieniają się rodziny, zmieniają się kościoły, zmieniają się kultury. Gdy uznajemy, że mężczyzna i kobieta to dwie połowy ludzkości, która jest pełna tylko w jedności, przywracamy Boże marzenie dla stworzenia. I dlatego nie możesz zatrzymać tej prawdy tylko dla siebie. Podziel się nią ze swoim kościołem, grupą biblijną, przyjaciółmi i rodziną. Niech wszyscy wiedzą, że słowo żebro to w rzeczywistości bok, że Ewa nie jest dodatkiem do mężczyzny, ale równą i istotną częścią boskiego celu.
Bo gdy rozumiemy oryginalny tekst, rozumiemy serce Boga. A w tym sercu znajdujemy uzdrowienie dla ran spowodowanych wiekami zniekształconych interpretacji. Jeśli więc to przesłanie cię poruszyło, nie odchodź bez zostawienia polubienia, bez zapisania się na kanał i bez włączenia dzwonka, by otrzymywać wszystkie nowości. Tutaj zawsze będziemy zgłębiać Pismo, szukając prawdy, która wyzwala i przemienia. A teraz, gdy wiesz, że Ewa nie była tylko żebrem, ale bokiem Adama, masz odpowiedzialność, by szerzyć tę prawdę. Bo to, co Bóg połączył, żaden człowiek nie ma prawa rozdzielić. I to w tej miłości, w tej przywróconej godności budujemy silne relacje, zdrowe rodziny i kościoły, które odzwierciedlają chwałę Boga. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym studium, gdzie będziemy dalej odkrywać ukryte prawdy w Słowie. Do zobaczenia.